Pan jako aktor jest na pewno stałym bywalcem jakichś wielkich imprez, wydarzeń kulturalnych. Jak ocenia pan tamte w porównaniu do naszej gali?
E, ta gala jest bardzo specyficzna, ona jest bardzo zamknięta. Nie powiem, że hermetyczna, bo, e, ale z jednej strony jest hermetyczna, ponieważ jest lokalna. Tutaj są doceniani lo, e, lokalni działacze, lokalne osobistości, lokalne e, twarze znane, a czasami troszeczkę mniej znane. I jestem bardzo dumny i bardzo zaszczycony tym, że zostałem zaproszony na tę galę. Czym one się różnią? Rozmachem? Nie. E, ta jest bardziej święta i jest mniej spięta.
Czuję się mało komfortowo na, na takich salonach i oficjalnych bankietach, a, a tu jakoś jest bardzo miło, elegancko, yy, na poziomie, jednocześnie nie nadęcie i bez bufonady, więc chyba jest bardzo miło, zwłaszcza że teraz yy, wszedł mocniejszy alkohol, więc myślę, że wszyscy będą się świetnie bawić.
Oczywiście, oczywiście, bardzo wszystko mi się podoba, jestem bardzo zadowolony, jeszcze raz będę powtarzał, że jest, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że tutaj jestem i mogłem wręczać, co prawda, drewniany e, magnes w pewnej e, kategorii. Mam nadzieję, że ten człowiek, który otrzymał, e, który nie odebrał z moich rąk tego drewnianego magnesu, w przyszłym roku na tyle weźmie sobie do serca, bo są takie przypadki, właśnie otrzymania najpierw drewnianego magnesu, potem jakaś metamorfoza nastąpiła w człowieku i teraz dostaje kryształowy magnes i wszyscy są szczęśliwi z tego powodu. Mam nadzieję, że ten człowiek również weźmie sobie do serca i zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby zasłużyć sobie na kryształ. Bo przecież to ludzie głosują. To nie jest tak, że siedzi jakaś kapituła, prawda? Tylko głosują ludzie.
Tutaj się grało bardzo fajnie. Przynajmniej połowa ludzi mnie być może słuchała. To, to było bardzo fajne, tak.
Cóż mogę <laughs> powiedzieć, to, to było bardzo, bardzo fajnie. Oczywiście ja się zawsze stresuję, ale publiczność była taka, że się uśmiechali do mnie, więc e, sobie mówiłam w duchu, że nie, nie, nie fałszuję tak bardzo, więc coraz bardziej ta trema ode mnie odpływała i bardzo fajnie mi się występowało. Bardzo, bardzo dziękuję w ogóle za zaproszenie na tą galę i możliwość zaśpiewania.
Jestem tu po raz pierwszy, jest mi tutaj bardzo miło. Na razie chłopaki nie utożsamiają mnie z tym człowiekiem, z tym drewnianym, że tak powiem. Jest bardzo spokojnie. Mam wrażenie, że wrócę do domu. W jednym kawałku.
Ale zapewne dopiero jutro.
E, tak, tak, tak. O, dziękuję bardzo. Tak, dopiero jutro.
Ja pierwszy raz jestem w mieście tak niedużym jak Łuków, które tak bardzo pucuje kulturalne wydarzenia. To jest super. U mnie na przykład w Grudziądzu, aglomera- aglomeracji stutrzydziestotysięcznej, nie ma takich rzeczy. Coś takiego się ch- chyba nie dzieje, a przynajmniej ja o tym nie słyszałem. E, więc Łuków stara się jak może i to jest super.
I co robisz aktualnie? Gdzie się uczysz?
Aktualnie chodzę do gimnazjum numer dwa imienia Mikołaja Kopernika e, w Białej Podlaskiej, a na lekcji śpiewu chodzę właśnie do Bialskiego Centrum Kultury, e, do pana Krzysztofa Olesiejuka i właśnie pan Krzysztof Olesiejuk kieruje mną.
Teraz e, pracuję akurat nad spektaklem, którego e, moja premiera odbędzie się dzisiaj, mamy sobotę, więc w piątek, czyli już nie chciałem powiedzieć, że za tydzień, nie. Wszystko o mężczyznach e, w reżyserii Bartka Wyszomirskiego, w całkiem zacnej obsadzie. E, Michał Lesień, Bartek Żukowski, Arek Janiczek oraz Marcin Kwaśny i, i, i ja, ten piąty. Także całkiem przyzwoity spektakl w Teatrze Kamienica. Nad tym pracuję teraz dosyć intensywnie, więc jakby nie ma czasu na coś innego. Ale jeżeli coś będzie innego, to z chęcią, z chęcią nie odmówię, że tak powiem. Taki jest właśnie ten zawód. Nie, nigdy nie wiesz, na co trafisz, jak u Forresta Gumpa. Life is like a box of chocolate.
Jutro mamy pokaz no, fragmentu, właściwie nie sztuki, ale prozy, bo to będzie na podstawie Michaiła, znaczy na podstawie Mistrza i Małgorzaty. Eee, tak naprawdę jedna scena, egzamin koleżanki, reżyserki na studiach, więc to nie jest sztuka, nie żadna premiera, nie ma o czym opowiadać, po prostu bawimy się pokazując, znaczy umożliwiając jej pracę z tak zwanymi zawodowymi aktorami.
E, Grasz w przeróżnych serialach, e, w filmach, Miasto czterdzieści cztery, e, Barwy Szczęścia, dwa. Ciężko to ze sobą zestawić. Co wolisz bardziej? Co cię satysfakcjonuje w pracy zawodowego aktora?
Eee, bardzo mądre pytanie. Eee, satysfakcjonuje mnie to, kiedy mogę poprawnie wykonać swoją pracę, kiedy z mojego powodu nie ma opóźnień na planie, kiedy nie robię histerii, scen, bo któryś z pionów może nie do końca się wywiązał. I satysfakcjonuje mnie no, tak naprawdę więź, którą się nawiązuje przy współpracy z tymi osobami, gdzie, z którymi chce się dalej nie tylko pracować, ale no i współistnieć, bo często te relacje pozostają na dłużej, nie tylko do momentu zakończenia projektu. To najbardziej mnie, tak naprawdę spotkanie, jednym słowem, jednym zdaniem, spotkanie z drugim człowiekiem, ciekawość tego człowieka. Ja jestem bardzo ciekawy ludzi, świata i cały czas się dziwię.
Chcę kształcić się, chcę jak najbardziej rozwijać właśnie swoje umiejętności, jak najbardziej e, Chcę po prostu przycisnąć się do granic swoich możliwości, żeby ten mój wokal był jak najlepszy, jak tylko się da. Wiem, że to z wiekiem się rozwija, ale tak, chcę postawić właśnie na naukę śpiewania.
Co ja bym zmienił? Um, może trochę bardziej żywiołowe prowadzenie imprezy by się przydało, e, a i tak było bardzo fajnie. I tak, i tak tutaj był e, duży profesjonalizm, bo wszystkie informacje były, były takie, przepływały bardzo gładko. E, a poza tym nic. Atrakcje były świetne. Był pokaz barmański, który był bardzo udany, chociaż ja liczyłem, liczyłem pomyłki, ja sam jestem barmanem, więc liczyłem je bardzo sprawnie. E, Jadzia świetnie śpiewała. Ja się spisałem doskonale, to był po prostu świetny występ. E, no i tance, a, i tancerki, bardzo pociągające kobiety. Tak. Jeżeli ktoś mnie zaprasza, żebym zrobił stand-up, to znaczy, że przewiduje, że przewiduje to, um, że ja przyjdę ze swoimi mocnymi żartami. A ja i tak dzisiaj przeszedłem z programem udelikatnionym i on tam... No, ja po występie, jak zszedłem ze sceny, poszedłem sobie, poszedłem sobie po coś do picia, to, to, to masa ludzi do mnie podchodziła i mi gratulowała, cieszyli się w ogóle, że coś takiego było, to było super. To był, był tak przyjemny odbiór, ten taki osobisty już później, yy, że tak jak mówię, nigdy nie miałem po firmówce czegoś takiego jak dzisiaj tutaj.